W tym przykładzie mamy identyczną sytuację. Mnożymy potęgi o tych samych podstawach, więc wykładniki potęg dodajemy. Ale zero przecinek pięć zapiszmy jako ułamek zwykły, jako jedna druga. Do potęgi trzy dodać siedem to dziesięć. I teraz osobno policzmy jeden do potęgi dziesiątej to jest jeden i dwa do potęgi dziesiątej to taka charakterystyczna potęga równa tysiąc dwadzieścia cztery. Warto zapamiętać, dwa do dziesiątej to tysiąc dwadzieścia cztery.